Witam gracze, to jest Total Daily. Dzisiaj mamy Wielki Piątek, a ja muszę sprawdzić w moich notatkach, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Hit dnia, Lecce kontra Napoli, co Ci kupon naprawi. Następnie Expected Goal w naszej ofercie. O tym powiem trochę więcej. Liga Mistrzów siatkówkę i dwie polskie drużyny. Coś niesamowitego. Derby Poznania już w najbliższą sobotę oraz Liverpool kontra Arsenal. Total Daily, zapraszam. Hit dnia. Musicie mieć ten sznyt, żeby zagrać Lecce kontra Napoli. Jak sądzicie, kto wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku? Kurs znajduje się tutaj. Wyrównane spotkanie. Graczu, nie wiem, czy wiesz, ale w naszej ofercie dostępne są już zakłady na Expected Goal. Prawdopodobnie o tym nie wiedziałeś, a moim zdaniem warto, żebyś to sprawdził, zweryfikował i zastanowił się, bo taką ofertę przygotowaliśmy na ten weekend, na Ligę Angielską. Zapraszam. Teraz będzie dobrze, ponieważ nagrywam to już któryś raz. W finale Ligi Mistrzów w siatkówkę, bo nie w piłkę nożną, jak wiadomo, nie byłoby to takie proste, zagrają dwie polskie drużyny. Nazwa nie jest krótka. Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle kontra, nazwa trochę, trochę krótsza, Jastrzębski Węgiel. Kto z tego pojedynku wyjdzie zwycięsko? Jak uważacie? Piszcie w komentarzach poniżej. Graczu z Wielkopolski oraz graczu z całej Polski. Nie wiem, czy wiesz, ale w najbliższą sobotę, czyli już jutro, derby Wielkopolski. Lech Poznań kontra Warta. Kto z tego pojedynku wyjdzie zwycięsko? To się okaże. Jakie są na to kursy? Znajdują się one tutaj. Więc typujcie i nie bójcie się wysokich wygranych TOTALbet. Graczu, to już jest finish naszego Total Daily, a ja na sam koniec mam do Ciebie pytanie. Czy Arsenal wygra z Liverpoolem? Jak sądzisz? Jak uważasz? Czy Liverpool pod przywództwem Jurgena Kloppa poradzi sobie z Arsenalem, który jest w niesamowitym gazie i idzie po Mistrzostwo Anglii? No i właśnie, czy to Mistrzostwo Anglii zdobędzie? Jak uważacie? Piszcie w komentarzu poniżej. Oraz nie pomijaj, zostawcie like, sub oraz dzwoneczek.